Filozofia przyrody a chrześcijańska apologetyka, jak nauka i wiara spotykają się w poszukiwaniu prawdy. Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. Dziś porozmawiamy o fascynującym temacie, jakim jest filozofia przyrody widziana przez pryzmat chrześcijańskiej apologetyki. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak nauka, filozofia i wiara mogą się uzupełniać, dlaczego wszechświat jest tak uporządkowany i czy istnieje głębszy sens w tym, co obserwujemy w przyrodzie? Filozofia przyrody to dziedzina, która bada fundamentalne zasady rządzące naturą, nie zajmuje się konkretnymi eksperymentami naukowymi, ale stawia pytania o to, dlaczego przyroda działa w określony sposób. W tym filmie postaramy się odpowiedzieć na te pytania, łącząc perspektywę filozoficzną z chrześcijańskim spojrzeniem na świat. Zaczynajmy! Czym jest filozofia przyrody? Filozofia przyrody to jedna z najstarszych dziedzin filozofii, jej korzenie sięgają starożytności, kiedy to myśliciele tacy jak Arystoteles czy Platon zastanawiali się nad naturą rzeczywistości. Dla nich przyroda nie była tylko zbiorem przypadkowych zjawisk, ale uporządkowanym systemem, który można zrozumieć poprzez rozum i obserwację. Współcześnie filozofia przyrody zajmuje się pytaniami takimi jak: dlaczego istnieje wszechświat? Jaki jest cel natury? Czy prawa przyrody są uniwersalne i niezmienne? W przeciwieństwie do nauk przyrodniczych, które skupiają się na tym, jak rzeczy działają, filozofia przyrody pyta o sens i źródło tych procesów. To właśnie tutaj pojawia się miejsce na dialog z chrześcijańską apologetyką, która szuka odpowiedzi na te pytania w kontekście wiary w Boga. Filozofia przyrody a chrześcijańska apologetyka, schematy argumentów kosmologicznego i teleologicznego, zdjęcia wszechświata, animacje fine-tuningu. Narrator: chrześcijańska apologetyka to dziedzina, która broni racjonalności wiary chrześcijańskiej. Jednym z jej narzędzi jest właśnie filozofia przyrody. Jak to działa? Argument z projektu teleologiczny. Czy zauważyliście, jak precyzyjnie działa wszechświat? Prawa fizyki, stałe kosmologiczne, struktura atomów, wszystko to wydaje się być idealnie dostrojone. Na przykład, gdyby siła grawitacji była nieco inna, gwiazdy i planety nie mogłyby się formować. Gdyby stała kosmologiczna była minimalnie większa, wszechświat rozszerzałby się zbyt szybko, uniemożliwiając powstanie galaktyk. Czy to przypadek? Wielu filozofów i naukowców, takich jak William Paley, twierdzi, że ta złożoność wskazuje na istnienie inteligentnego projektanta gwiazdka. Argument kosmologiczny, dlaczego w ogóle istnieje wszechświat? Każde zjawisko ma swoją przyczynę, skoro wszechświat miał początek, co potwierdza teoria Wielkiego Wybuchu, to co było jego pierwszą przyczyną? Dla chrześcijan odpowiedzią jest Bóg, istota, która istnieje poza czasem i przestrzenią. Argument moralny, skąd bierze się moralność, czy można ją wyjaśnić wyłącznie przez ewolucję? Chrześcijańska apologetyka wskazuje, że moralność ma swoje źródło w Bożym prawie.
Te argumenty pokazują, że filozofia przyrody może być potężnym narzędziem w obronie wiary. Nauka a wiara, konflikt czy harmonia? Większość z nas słyszała o rzekomym konflikcie między nauką a wiarą, ale czy to prawda? Historia pokazuje, że wielu wielkich naukowców było głęboko wierzącymi chrześcijanami. Isaac Newton, twórca prawa powszechnego ciążenia, który widział w przyrodzie dzieło Boga, jego słynne słowa, to piękne prawo grawitacji jest dowodem na istnienie Boga, pokazują, jak nauka i wiara mogą się uzupełniać. Johannes Kepler, astronom, który wierzył, że badając kosmos, odkrywa myśli Stwórcy, jego prace nad orbitami planet były inspirowane przekonaniem, że Bóg stworzył świat według matematycznych zasad. Georges Lemaitre, katolicki ksiądz i fizyk, który zaproponował teorię Wielkiego Wybuchu, dla niego nauka była sposobem na zrozumienie Bożego planu. Współczesna nauka również nie wyklucza istnienia Boga, wręcz przeciwnie, wiele odkryć, takich jak fine-tuning wszechświata, zdaje się potwierdzać jego istnienie. Wielcy myśliciele chrześcijańscy a filozofia przyrody. Wizualizacja, portrety święty Augustyna, święty Tomasza, Johna Polkinghorna, fragmenty ich dzieł. Większość z nas słyszała o rzekomym konflikcie między nauką a wiarą, ale czy to prawda? Historia pokazuje, że wielu wielkich naukowców było głęboko wierzącymi chrześcijanami. Święty Augustyn uważał, że wiara i rozum są ze sobą nierozerwalnie związane. Jego słynne zdanie, wiara poszukuje zrozumienia, stało się fundamentem chrześcijańskiej filozofii. W swoich pismach podkreślał, że przyroda jest księgą, przez którą Bóg przemawia do człowieka. Święty Tomasz z Akwinu w swojej sumie teologicznej pokazał, jak rozum może prowadzić do Boga, a filozofia przyrody jest kluczem do zrozumienia jego dzieła. Jego pięć dróg, Qui wie, to klasyczne argumenty na istnienie Boga, oparte na obserwacji przyrody. John Polkinghorne, współczesny fizyk i teolog, który łączy naukę z wiarą, pokazując, że Bóg działa zarówno w przyrodzie, jak i w historii. Jego książki, takie jak Nauka i chrześcijańska wiara, są doskonałym przykładem harmonii między nauką a wiarą. Ci myśliciele pokazują, że filozofia przyrody nie tylko nie stoi w sprzeczności z wiarą, ale może ją pogłębiać. Przykłady zastosowania filozofii przyrody w apologetyce. Jakie konkretne przykłady pokazują, że filozofia przyrody wspiera chrześcijańską apologetykę? Precyzyjne dostrojenie wszechświata. Prawa fizyki są tak precyzyjnie dostrojone, że nawet niewielka zmiana uniemożliwiłaby istnienie życia. Na przykład stała grawitacyjna, gdyby była nieco inna, gwiazdy nie mogłyby się formować. Stała kosmologiczna, gdyby była minimalnie większa, wszechświat rozszerzałby się zbyt szybko. Czy to przypadek? Dla wielu to dowód na istnienie inteligentnego projektanta.
Pochodzenie życia, DNA to niesamowicie złożony kod, każda komórka zawiera informację porównywalną z biblioteką pełną książek. Czy taka złożoność mogła powstać przypadkowo? Wielu naukowców twierdzi, że to mało prawdopodobne. Każda informacja ma źródło informacji, DNA to odcisk palca Boga. Zapraszam do osobnej prezentacji na ten temat dostępnej na tym kanale. Moralny wymiar natury. Skąd bierze się moralność? Czy można ją wyjaśnić wyłącznie przez ewolucję? Chrześcijańska apologetyka wskazuje, że moralność ma swoje źródło w Bożym prawie. Bez Boga nie można wyjaśnić, dlaczego pewne działania są obiektywnie dobre lub złe. Jest tak, bo musi być zewnętrzny standard dobra, jeśli go nie ma, to wszystko jest przedmiotem ludzkiej opinii. Podsumowując, filozofia przyrody to niezwykle ważne narzędzie dla chrześcijańskiej apologetyki, pokazuje, że nauka i wiara nie muszą stać w konflikcie, wręcz przeciwnie, mogą się wzajemnie uzupełniać. Dzięki filozofii przyrody lepiej rozumiemy, jak wielki i uporządkowany jest świat, który nas otacza. Zachęcam Was do dalszego zgłębiania tego tematu, może sięgniecie po książki święty Tomasza z Akwinu, Johna Polkinghorna lub innych myślicieli, a może sami zaczniecie zadawać pytania o sens przyrody i jej stwórcę. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym temacie. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i udostępnijcie go znajomym. Do zobaczenia w kolejnych filmach.
A new day of joy. The bright sun is shining today. A new day opens the door. We walk together on our way to praise our God once more. Let's sing, rejoice, and pray. The Lord is calling us today. In His house, in His light, we come together, hearts so bright. Let's sing, rejoice, and pray. The Lord is calling us today. In His house, in His light, we come together, hearts so bright. In church, our song will rise so high, our prayers soaring to the sky. Once again in God's embrace, we lift our voices, sing His praise. Let's sing, rejoice, and pray. The Lord is calling us today. In His house, in His light, we come together, hearts so bright. Yeah!
In church our song will rise so high, our prayers soaring to the sky. Once again in God's embrace, we lift our voices, sing His praise. Let's sing, rejoice and pray. The Lord is calling us today. In His house, in His light, we come together, hearts so bright. We come together, hearts so bright. Oh, we come together, hearts so bright. Let's sing, rejoice and pray. Let's sing, rejoice.